Z tej strony Sajmonowski i dzisiaj nagrywamy film z koleżanką. E, W Murder Mystery będziemy robili jeden na jeden. Jeśli film wam się spodoba, <laughs> dawajcie łapkę w górę i subskrypcję.
I subika.
No i ogólnie... <laughs> Dobra, ogólnie przywitajcie się z Gabą.
Welcome to Gada. Macie wbijać suba, mnie to nie obchodzi, że wy nie chcecie, macie wbijać suba.
Dobra, no to szukamy Gaby. Jezu, ale jasno, Jezu, poczekaj, muszę, muszę ściszyć to, nie zabij mnie! No, zwal to promieniowanie.
No co?
Dobra, git. Ja! No dziadu.
Wow! Zjechałeś ze schodów.
No, super.
Aha, ha, ha, ha.
<laughs> Nie, nie wytrzymam. Ej, ogólnie nie polecam wam tego picia, jest ohydne.
Zaraz będę musiała kończyć, bo zaraz mama przyjedzie.
Dobra, jeszcze dwa jeden na jeden zdążymy.
Chyba że jutro nagramy, no nie?
Jutro nagramy cały film, no ale nie z jednej gry, Gaba. Musimy pomyśleć o różnych grach.
Dobra, muszę kończyć.
Ausadgę. Dobra, widzowie, no to to jest koniec filmu.
Nie, czekaj, albo wiesz co? Chyba że ty to nagrywasz na żywo.
W sensie?
Dobra, może jutro nagramy, no nie? Tego nie wstawiam filmu, tylko jutro pogramy.
Nie, to też wstawię.
Okej. To pa.
No, no to naura, widzowie.